Hejka moi kochani widzowie, jestem purePia, witam na moim kanale, gdzie głównie nagrywam Simsy, ale też będą się pojawiały nowe rzeczy, więc zapraszam do subowania. A my mamy dzisiaj siedemnastego grudnia i naszą zimową serię, w której odcinki są codziennie od pierwszego grudnia aż do Wigilii, czyli do dwudziestego czwartego. I nie mogę się doczekać, choinka za mną świeci, została reanimowana, ponieważ na niedzielnym streamie mi się przewróciła, jak pewnie niektórzy z Was pamiętają, a my jesteśmy naszym Mikołajem w naszym zimowym miasteczku, gdzie naprawdę leży śnieg, ale teraz tego nie widać. I uwaga, uwaga, został nam ostatni domek, ostatni budynek, którego jeszcze nie odwiedziliśmy, któremu jeszcze nie pomogliśmy. I jest to cichy zaułek, czyli schronisko, które chciało założyć starsze państwo, ale niestety nie doczekali, więc kupujemy to schronisko. I co tutaj będziemy robili? Zostawcie łapkę w górę, żeby się dowiedzieć i zapraszam do oglądania. Po pierwsze, musieliśmy przebrać naszego Mikołaja w strój jego codzienny, czyli strój Mikołaja biało-czerwony, jak to my pamiętamy, u nas, u nas się przyjął ten biało-czerwony Mikołaj. Tak naprawdę to jest Mikołaj z Coca-Coli, nie wiem, czy wszyscy wiecie. A tutaj mamy ten skromny, mały domek i domek jest pusty, nie, nie jest tutaj nawet umeblowany i mamy tutaj zagrody dla psów. No słuchajcie, działamy. Najpierw umeblujemy sobie ten domek. Hejeczka z powrotem, jesteśmy już, mamy domek umeblowany, skromnie, ale zacnie i na bogato, bo mamy najbogatszą lodówkę oraz piecyk. I mamy tutaj naszego kochanego Mikołaja, który zaczyna sobie coś robić na komputerku. Jest pierwsza w nocy, słuchajcie. Miejsce dla Sima przygotowane. Czas zbudować miejsce dla naszych podopiecznych, czyli dla naszych zwierzaczków kochanych. Więc budujemy sobie takie jakby osobne domki dla tych psów. Wiecie, o co chodzi? Że o, i tutaj na przykład ten taki domek damy z tej strony. O, w ogóle weźmiemy sobie dzień, no właśnie. Trochę taka y, abstrakcja, że otwieramy y, schronisko w, w zimę, co nie? Ale w sumie w zimę najbardziej te zwierzęta potrzebują domu. No dobra, to wtedy sobie hop siup. Daszki porobimy dla tych zwierząt. Okej. I pomalujemy oczywiście z zewnątrz. Ja myślę, że fajnie by było, gdyby właśnie było takie, wiecie, takie drewno, coś właśnie w stylu takiego, takiego, że ze, taka duża buda, o nie? To, to teraz akurat nie widać tego dachu, ale będzie widać później. Tu zrobimy ze słomy.
Żeby było im, wiecie, tak ciepło. Zrobimy drzwi dla psów. Tutaj są drewniane drzwi dwuskrzydłowe dla zwierząt z klatką. I, i wiecie, i będą takie fajne okna, ale pieski będą miały tutaj wejście tak jakby trochę tak z każdej strony, powiedzmy. Tutaj będą sobie mogły wchodzić. O, kilka wejść, żeby się nie blokowały. Tu i tu. I tu zrobimy trzy. I jedno zrobimy tutaj tak z tyłu, takie tylne wejście. I teraz zobaczmy, jak to w środku zrobić. No przede wszystkim okna. No co, no musimy im jakieś okna zrobić, żeby, żeby miały te psy okna. Termostaty im tutaj damy, żeby po prostu miały ciepełko. Żeby, wiecie, im zimno nie było, nie? Na bogato w ogóle. To będzie najbogatsze schronisko na świecie. No i fajnie. I teraz słuchajcie, to co yy, dalej robimy, no to po prostu rozpieszczamy te psy, kupując im pełno właśnie legowisk różnego rodzaju. Weźmiemy te z modów, bo one są mega wygodne, mają trzy energii, gdzie nawet te najlepsze, które tutaj mamy, mają po jeden energii, więc bierzemy te poduszki, to w ogóle na bogato będą miały te, pi- te pieski tutaj. Pewnie się zastanawiacie, czemu nie ma drapaków dla kotów, dlatego, że to będzie schronisko dla psów. Nie dla psów i dla kotów, tylko będzie dla psów. Tak stwierdziłam, zastanawiałam się nad tym i stwierdziłam, że lepiej na przykład zrobić tylko dla psów, ale takie mega zadbane. No i teraz zabawki, zabawki. Nie wiem, czy do środka jeszcze zmieścimy te pudła z zabawkami. Może być y, ciężko, więc nie wiem, czy nie damy na zewnątrz. Tutaj możemy dać jedno, bo psy i tak sobie chyba ze środka nie wyciągają, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje, więc zostawimy je tutaj przede wszystkim, żeby były. I kolejna sprawa, co musimy zrobić tutaj, co musimy zbudować, to, kochani, musimy jeszcze troszeczkę miejsca zagospodarować na pewno, na pewne pomieszczenie, które pewnie wam nie przychodzi do głowy, a na pewno będzie nam potrzebne. A mianowicie, i teraz będę je robiła, jestem ciekawa, jak szybko zgadniecie, co to będzie za pomieszczenie. To pomieszczenie dla niektórych z psiaków będzie e, fajne, miło wspominane, a dla innych nie. Taka mała podpowiedź. Szukamy takich fajnych kafelek. Oni będą takie. I uwaga, teraz już wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi. Tak, wanny, żeby te psy myć. Myć w tych wannach, żeby y, nie były takimi brudaskami te psy. Y, słuchajcie, będzie taka łazienka y, dla psów właśnie, żeby można było je doprowadzać do porządku, bo na pewno będą się mocno y, brudziły.
Podczas, słuchajcie, zabaw i nie tylko. Więc tutaj damy, ja myślę, że trzy wystarczą. Damy jeszcze jedną jakąś taką, może, o, może taką. Nie, bo ta, ta, o, tą damy. Trzy wanny i tutaj będą nasi simowie przychodzili z naszymi pieskami i po prostu będą myli te psy, jakby przyjdzie taka potrzeba. Bo tutaj w domu też mamy wannę, no ale wiecie, no y, zostawmy tam tamtą wannę dla, dla simów, a tutaj pieski będą miały specjalną wannę dla siebie, taką łazienkę. No i super. Nie wiem, czy o czymś zapomniałam. Chyba nie, chyba mam już wszystko, ale jakbym o czymś jednak zapomniała, dajcie znać w komentarzu. Pięknie wygląda to nasze y, schronisko dla psów. Adoptuj psa, pracują chyba, zaraz zobaczymy. Ojejku, weźcie teraz, wybierajcie. Biorę Apollo, takiego byka czarnego. I najbardziej bym chciała właśnie... O, jest już. Gdzie ty biegniesz? Chodź tutaj, Apollo. Siemka, Apollo, witam cię w naszym domu, pochwalimy cię. Dobra, kochani, piąta rano, wszędzie jedzenie rozdane, z Apollo się już też zaprzyjaźniliśmy. Możemy dzwonić po kolejnego psa i słuchajcie, będziemy tak robili aż do ośmiu. Jezus Maria, jakie to są w ogóle piękne pieski. I ja bym brała właśnie od dorosłych, czyli od tych psów, które są starsze. Yy, dobra, przyszedł pan z psem. Jaki ty masz strój delfi, tego, rekina, nie delfina. Super. Bongo, nie, nazwiemy cię jakoś tak świątecznie. Może Mrozek. Ej, te psy chyba nie lubią tej babki, która je przynosi. Chyba byłaś złą panią ze schroniska. Tak mi się wydaje, bez powodu by na ciebie nie warczały. No dobra, ona poszła do domu, więc możemy trzeciego zadoptować. Trzecim psem będzie, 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 będzie Maddox. Znowu z nim przyszła. Dzień dobry. Adoptujemy cię, Maddox. Hejka. Jak będziesz miał na imię? Będziesz miał na imię Piernik. Bo wyglądasz jak wielki piernik. Teraz weźmiemy sobie suczkę, która ma na imię Bea. O, ty jesteś malutka. O, Wigilia Bombki do nas przyszła. Ojej, i słuchajcie, myślę, że Wigilia będzie idealną osobą, która powinna się zająć nas naszymi zwierzakami, jak nas już tu nie będzie, bo wiadomo, że Mikołaj cały czas tutaj nie będzie przecież mieszkał. Przyszli do nas goście! Hejka, trzeba ich zaprosić. A ty co za pieskiem jesteś? Przybłęda! Senator! Ojejku! Ale ty masz... Jaką ty masz małą głowę w porównaniu do całego ciała! Ej, ile tutaj psów w ogóle przyszło? A ty masz pchły, Loki! Seniorka, bierzemy cię do domu. Bierzemy cię do domu. Bierzemy cię do domu. Zapraszam tutaj wszystkich. Czekajcie, trzeba odblokować, yy, odblokować yy, bramkę. Jejku, kochana, trzeba coś zrobić z twoimi pchłami.
Zaraz tutaj ogarniemy. Wykąpać się trzeba chyba, co? Jak ją wykąpiemy, no to przejdą te pchły. Jest Nona, która jest chora. Nie no, błagam, niech więcej psów tu już nie przychodzi. Niedługo nam zabraknie slotów. Jest ich mnóstwo. Czekajcie, najpierw wykąpiemy naszą pierwszą y, towarzyszkę. Ale ile piesków chce mieć u nas nowy dom? Czy ciebie już dodaliśmy do, y, do rodzinki? Tak. Shebi. Dodaj do rodziny. Do, a wy jesteście bliźniakami chyba. Nie, bo ty jesteś dorosły. To jest może jej syn w ogóle. A to jest Rino, też przybłęda. Dodajemy do rodziny. Zapraszam. Jezu, ten leży tutaj. Co ci jest, Łatek? Łatek, dawaj do nas do domu. Ja bym wszystkie te psy zaadoptowała. Ile ich tutaj już mamy? Rino, dawaj Rino do rodziny. Jeszcze mamy Samsona. Zapraszam, Samson. Dobra, dużo już mamy tych psów. Kto by pomyślał? Nie taki był plan. Mieliśmy jechać i szukać przybłęd po mieście, ale chyba jak się dowiedziały, że tutaj adoptujemy, to same tutaj przyszły i chciały być zaadoptowane przez nas. Słuchajcie. Dobra, niech... Czemu ty tutaj śpisz? Obudź. Trzeba wykąpać te psy w ogóle. Trze- ciebie trzeba wykąpać. Cyganie jeden, Samson dorosły. Mamy kolejnego bezdomniaka, Pedro. Pedro, dawaj do rodziny. Miejsca nie zabraknie. Chodź, chodź się umyć, Gargamelu. No dobra, kochani, słuchajcie, jakoś to wszystko idzie, ale my potrzebujemy tutaj kogoś do pomocy, bo sami nie damy rady. I co wy na to, żeby Wigilia z nami zamieszkała e, jako lokatorka i po prostu się tymi psami zajęła? Dodamy Wigilię też do rodziny. Zamykamy dla wszystkich psów. Psy teraz nie mogą wychodzić stąd. Jesteście tutaj, musicie być tutaj, moje kochane, i trzeba teraz ogarnąć je, te psiaki nasze, czyli trzeba za- zanieść ko- kogoś do weterynarza, innych wykąpać i zaczniemy od tych kąpieli, a zostawimy sobie weterynarza na sam koniec. No pięknie, pięknie! Ile my ich tu w ogóle mamy? Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście psów mamy w naszym schronisku. No to fajnie, słuchajcie, nie spodziewałam się tego. Okej. Weź tutaj teraz... Dobra, wykąpać to swoją drogą. Najpierw trzeba znaleźć te, które mają pchły, żeby nie przyniosły pchły, pcheł na innych y, simów. Ej, ty masz tyle łóżek, musiałeś się tutaj położyć. Trauma po kąpaniu. Ty masz pchły. Zabierz do kliniki. Aha, dobra. Czyli z pchłami do kliniki się idzie. No to lecimy do weterynarza. Myślałam, że wiecie, jak się wykąpie pieska, to, to nie będzie miał pcheł.
I ty jeszcze do weterynarza. Lecimy na leczonko. Dobra, jesteśmy u weterynarza. Sorki bardzo za wcześniejszy jakość dźwięku. Ja nawet nie, nie wiedziałam, że tak dziwnie siedzę. Dopiero teraz jak zobaczyłam na kamerkę, że tak siedziałam gdzieś za sałatą, a nie przy mikrofonie. E, I zapiszemy teraz yy, na leczenie naszą Monę, bo jest chora. Ale wiecie co zrobimy? Chyba nie będziemy drugi raz jechali do tego weta, tylko kupimy lekarstwo tutaj. Yy, kupimy dużo tych lekarstw i, i, i po prostu niech, niech te zwierzątka nam wyleczą się w ten sposób. I naprawdę pomogło. To my nie potrzebujemy, yy, słuchajcie, czekać na weterynarza, którego nie ma w klinice, o dziwo. Wracamy sobie do domu. Jak tak, to wracamy do domu. Jeszcze mamy tysiąc. To jeszcze kupimy trochę tych yy, na zdrówko. Wiecie, no przyda nam się na pewno. Te, i tyle mamy psów, to e, raz, dwa będą chorować. Dobra, jeszcze dziesięć kupiliśmy i wracamy do domu. Dzień dobry, jesteśmy już z powrotem. Musimy na chwilę odblokować. Podejść tutaj, zawołać naszego pieska. O, przyszła sama. Dzielna sunia. I zablokować drzwi dla wszystkich psów. I jak tutaj latają. Nie, jak wy wybiegłyście? Trzeba odblokować. I trzeba znowu je wszystkie zawołać. Chodź tutaj. Trzeba wszystkie je zawołać. Zwołamy wszystkie psy, które tam mamy. Zablokuj dla wszystkie psy. Psy nie mogą wychodzić poza ogrodzonko. No i gitara, jest super. Teraz szukamy tych, które są chorutkie. Bo jeszcze mieliśmy jakiegoś z, z płami. Ten mały jak pupyla w ogóle, jak rakieta biega, ty zakręty ścina. Co ty robisz, ty wariacie? Co to? Hej. Samson. Nie, no te, ten to jest mój ulubiony. Tego Samsona to my chyba weźmiemy ze sobą, jak będziemy się z Mikołajem wyprowadzać. Dobra, kto, któryś się tutaj susia, siusiał, tu się załatwia. No, czyli takie normalne schronisko. Tylko trzeba, słuchajcie, naprawdę po kolei... Po... O, to, był, to byłeś ty! Proszę bardzo. Smakokot weterynarza. No i patrzcie, jak sobie wskakują słodko i śpią. To jest mega, mega kochane. My tutaj co chwilę uzupełniamy yy, nasze miseczki z karmą, bo, bo naprawdę bardzo, bardzo dużo jedzą te nasze pieski. Ale ja myślę, że one są tutaj przeszczęśliwe. Zacznijmy jeszcze tresować. Nie wiem, czy, czy w ogóle, wiecie, one podołają tej tresurze. No ale spróbujmy. Yy, najgorsze jest to, że do domu nam włażą i w tym domu nam, wiecie, blokują, yy, jedzą ze stołu, piją z toalety, no ogólnie jak to psy, nie? O, ktoś tutaj jest. Jezu, jak ty wyglądasz. Co ty masz na sobie?
Jakie fajne! Masz takie ubranko potworka. Mako, przybłęda. Jeju! Dodaj do rodziny, Mako. Wbijaj do nas na kwadrat. Nie będziesz sam. A ta jak się ubrała. A, bo to zimowa. Kolejny przybłęda. No dobra, no chodź, no. Jak już jesteś, jak już się pojawiłeś, to, to wbijaj. No i słuchajcie, kolejnych dwóch mamy lokatorów. Ta roślina została po prostu zdewastowana w każdym stopniu. O, brudasek tutaj. Zaraz się, zaraz się tutaj wy, wykąpiemy. Koniec tego, będzie, będzie kąpanko. Nie, no dobra, jak ona nie chce się tresować, to nie tresuj się. Kolejny! Znowu mamy re, y, rekina. No proszę bardzo, jesteś już w rodzinie. Okej, bo już tu biegnie, już ja cię znam, ja cię znam. Ty to mi wybiegałeś pięćdziesiąt razy. Eee, <laughs> Jezu, nie wiedziałam, że to schronisko jest takie cudowne. No naprawdę, mieć takie fajne, takie fajne schronisko dla psów jest super, super sprawą. Biegają sobie po tych przeszkodach, jedzą w ogóle... Po prostu genialne. A słuchajcie, najlepsze to jest ten mały tutaj, co wspominałam o niego, Samson. Ten to jest w ogóle dopiero gadat, gagatek. Ten to jest najlepszy z, z całego towarzystwa. No okej, kochani, ja myślę, że to schronisko nam się udało. W ogóle świetnie to wszystko wygląda. Jeżeli chcecie, ja wam udostępnię to schronisko w galerii teraz. Myślę, że na pewno się znajdą takie osoby, które chciałyby, żebym udostępniła, więc... Dobrze, kochani, macie to schronisko udostępnione tutaj pod tymi trzema hashtagami. Ja je teraz wrzucam. Tutaj dla was jeszcze nadpisuję, o proszę. No i co? Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. A dzisiaj do wygrania jest coś niesamowitego, ponieważ jedna osoba zostanie wylosowana spośród komentarzy i dostanie dodatek właśnie The Sims cztery zwierzaki. Więc jest o co walczyć, jeżeli nie macie tego dodatku. Jeżeli macie, możecie komuś zawsze podarować. Ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanko i hejka, do zobaczenia jutro. Pamiętajcie, że do Wigilii mamy odcinki codziennie. Pa!
It is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells.